Witajcie, drodzy widzowie. W ostatnim filmie, który dotyczył SRAMa Axys, mówiłem Wam, że jestem zmuszony wymienić już kółeczka w przerzutce. Przyszedł też najwyższy czas na wymianę zębatki, dlatego pokażę Wam dzisiaj, jakie komponenty wybrałem. Marka pochodzi z Polski, a konkretnie z Krakowa. Nazywa się Alugear i coraz mocniej podbija europejski rynek. Bardzo szybko wprowadzają nowe produkty, które mimo tego, że szybko wypełniają różne rynkowe nisze, są dobrze zaprojektowane i sprawiają wrażenie bardzo solidnych. A czy takie są? Oczywiście zobaczę w nadchodzącym sezonie. Wybrałem komplet kółek i zębatkę z takim symbolem, 32 ząbki. Ona pójdzie do Specialized'a Fuse. Obejrzymy sobie zatem, co jest w środku. Najpierw obejrzymy sobie kółeczka. Ja już je oczywiście widziałem. Chciałem się lepiej przygotować do tego filmu, z tego względu, że nie mam dziś za dużo czasu. Zbliżają się święta, aczkolwiek Wy pewnie zobaczycie już ten materiał bliżej końca pierwszej połowy stycznia. Wtedy też dokładnie te kółeczka mają pojawić się w sprzedaży. Jak widzicie, są to kółeczka wykonane z aluminium. W tej chwili widzimy górne kółeczko, które ma ząbki standardowe. I jak widzicie, też te kółeczka nie są w środku w żaden sposób wycięte CNC. Jest to właśnie ta wspomniana seria Aero. Myślę, że bardzo pomoże mi to utrzymać je w czystości. No i po pierwsze też skróci czas czyszczenia roweru, ponieważ z całego procesu czyszczenia Specialized'a Fuse po jeździe, no to najdłużej mi się schodzi właśnie z kółeczkami. Ja tutaj pokrywkę łożysk już zdjąłem, abyście mogli zobaczyć, że są to łożyska od Enduro, więc bardzo porządne i myślę, że jedne, nawet nie myślę, jestem pewien, że takie, które mają najlepszy stosunek jakości do ceny. Przy okazji są szeroko dostępne na rynku, więc gdy kiedyś zajdzie potrzeba wymiany, nie będę miał z tym żadnego problemu. W środku jest widoczny wzór. Wzór taki sam będzie widoczny też na zębatce, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. To kółeczko ma 12 ząbków, jest to oczywiście zestaw do Axysa Igla. No i taką też przerzutkę omawialiśmy w poprzednim filmie.
Bardzo jestem ciekaw, jak będzie z ich żywotnością i też dlatego ten film jest dzisiaj dość krótki, ponieważ chciałbym jeszcze zdążyć pojeździć, a muszę później jeszcze podjechać zrobić świąteczne zakupy. Jak widzicie, też na kółeczku jest widoczny ten wzór. Kółeczko ma takie samo łożysko. Oczywiście wypychane z jednej strony, stąd też różnica w wielkości pokryw. No i jest to kółeczko już wykonane w technologii Narrow Wide. Ja dzisiaj nie będę się szeroko skupiał na omówieniu tych ząbków, z tego względu, że pozostałe komponenty są w innym kolorze, na którym będzie te ząbki dużo lepiej widać i wtedy poświęcimy sobie na to troszeczkę więcej czasu. Natomiast sama jakość osadzenia tych łożysk i wykonania tych kółeczek bardzo miło mnie zaskoczyła. Może nie będę wymieniał marek, z którymi są porównywalne, bo tak naprawdę będę mógł to wygłosić w momencie, jak sobie wszystko już potestuję i też się okaże w trakcie użytkowania, że są tak samo dobre. Wtedy na pewno swoją opinię wygłoszę, ale robią bardzo dobre wrażenie. Przejdźmy teraz do zębatki. Zębatka oczywiście też jest w systemie Narrow Wide. Oczywiście aluminiowa. Ja jestem z aluminiowych produktów bardzo zadowolony, szczególnie w iglu, gdzie zużycie jest naprawdę nieduże. Jak widzicie, tutaj ten wzór jest bardzo, bardzo podobny. On tak naprawdę geometrycznie jest identyczny. Różnica jest tylko taka, że na zębatce jest głębiej wycięty, stąd też troszeczkę takie wrażenie, że wygląda inaczej. No i chciałem tutaj, żebyście już zwrócili uwagę, jak pięknie są wykonane zęby. I to jest to, co tak naprawdę skłoniło mnie do tych produktów, do tego, żeby nimi się w ogóle zainteresować jeszcze zanim podjąłem decyzję o tym, że chciałbym się z nimi zapoznać bliżej. To jest oczywiście zębatka także z tej serii Aero, mocowana pod korby SRAM-a, ale mocowań znajdziecie na stronie bardzo, bardzo dużo i praktycznie oprócz takich standardów, które już wychodzą ze sprzedaży, jak na przykład 76 mm w standardzie SRAM-a, którego się nie produkuje, no to znajdziecie dla siebie wszystko łącznie z zębatkami do korb Hope'a, które są bardzo rzadkie. No i też zobaczcie sobie, jak to jest fantastycznie wszystko wycięte. Tutaj nie ma nigdzie miejsca na pozostawienie zbędnego materiału, poza oczywiście zachowaniem tej stylistyki aero.
No i też bardzo sensownie są te ramiona poprowadzone. Widać, że też ktoś sporo czasu poświęcił na to, żeby one były jak najbardziej sztywne. Także dużo uwagi tutaj poświęcono do wykonania tych produktów. Bardzo jestem ciekaw, jak się sprawdzi anoda, jak się sprawdzi sama ścieralność aluminium, no i też jak się sprawdzą te ząbki, ale to tak jak mówiłem, omówimy sobie już w kolejnym filmie. Także postaram się je tak nagrać, żeby nie miały większego odstępu niż tydzień czasu, z tego względu, że też przecież z końcem roku będzie jakiś kolejny film po kilku miesiącach, jak sobie pojeżdżę. Myślę, że te 10-11 miesięcy to jest taki czas, który pozwoli pokazać, że ten produkt jest dobry lub nie i zobaczymy, jak się sprawdzi. Na mnie na tą chwilę robi bardzo dobre wrażenie. Wiem, że film jest nagrywany tak na szybko i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale jak wiadomo, każdy z nas jest pasjonatem kolarstwa, ale też każdy z nas ma rodzinę i chciałby z nimi spędzić czas, a jeszcze obiecałem, że dzisiaj zdążymy przed zakupami pojeździć. Trzymajcie się. No i zakładam, że już jest styczeń, więc mam nadzieję, że jest wspaniała pogoda na rower, a czy tak się sprawdzi, <laughs> no to zobaczymy w dniu emisji odcinka. Trzymajcie się i widzimy się następnym razem przy jakimś innym, mam nadzieję, że równie ciekawym materiale.